Jak masz na imię?
Zuzia.
Dobrze. Uwaga. Do biegu gotowy start.
Ale szybko biega. I zawrotę. A można by było jeszcze raz? Jeszcze?
Już, już, już. dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć.
Kolejny kandydat idzie.
A mogłabym jeszcze raz? Tak, zaraz. Ja nie jestem zmęczona.
On jest
Magda. Kto biegł teraz? Ty?
Ja.
Który?
Ale przepraszam bardzo, ale córka się właśnie zaręczyła i przysz- przysłała zdjęcie. Patrycja się zaręczy, zaręczyła.
Co?
Patrycja się zaręczyła. Przepraszam bardzo, taka prywata, bo się córka zaręczyła i się i płacze.
Yy, dwadzieścia siedemdziesiąt dziewięć.
Prawie.
Kto to był?
Tylko kto to biegał?
Zuzia.
Kinga.
Zuzia.
Li, idź pod.
Kto biegł? Kto teraz biegł?
Przedstaw się pani.
Ty? Jak masz na imię?
Zuzia.
Kto teraz biegł?
Ona.
Tak, dwa, y, Zuzia, dwadzieścia
siedemdziesiąt dziewięć.
siedemdziesiąt dziewięć, dobrze. A jeszcze była Alicja.
Alicja, yy, ty jesteś, tak?
Będę musiała jeszcze tak.
Ona poprawia, bo nie wróciła. Chodź, Alicja.
Ala! Ala!
Tu jest kandydat już zapisany. Kandydat zapisany już.
Momencik. No, ty biegniesz. Poczekaj, dziewczynka przed tobą pobiegnie, dobrze? Popatrz, popatrz jak biegnie. Żeby nie zrobić tego błędu, co ona. Do biegu, gotowy start. Odsuń się.
Tylko żebyś się nie poślizgnął. Do gościa, nie do pana.
dwadzieścia trzy zero siedem. Chodź. Kto to był?
Alicja. Alicja.
Alicja dwadzieścia trzy zero siedem.
Kto? A,
Mają dwanaście lat, to mają takie nogi, nie?
kto to był? Alicja?
Tak.
Tak.
Alicja, ile?
dwadzieścia trzy zero siedem.
zero siedem, dobrze. Alicja.
Dzięki.
Wejdź, dostaniesz karteczkę.
No to weź ze trzy loty.